Nie, nie, że ja nie mogłam w to wejść, nie wiem czemu. Zawsze m- mogłam, a teraz nie.
Executive Office. Był to zwykły dzień w kolejnym ofisie. Ze mną jest Fibi.
Tak jest, cześć, cześć!
Fibi, jak się czujesz przed kolejną emocjonującą zagadką? Gdzie be...
Bardzo dobrze. Ale piękny widok.
Dobra, kolejne pomieszczenie i standardowo, ej, zobacz w ogóle, to też ważne jest, że jest plakat na, za ścianą i prawdopodobnie jest to będzie pierwsza zagadka, którą będzie trzeba tutaj rozwiązać.
No.
Mamy też stare komputery, mamy też yy, klawiaturę nowoczesną.
Ale to tylko jeden. A widzisz, że z okien układają się cyfry? Tu masz sześć, tam jest osiem.
sześć, o, Fibi, powiem ci, że okej, jesteś mega spostrzegawcza. I oprócz tego właśnie sześć i osiem się układają, jeszcze nic się nie układa, żadne szyby się jeszcze nie układają. Zobacz, że w ogóle jest dużo tych, jest na przykład radio dwadzieścia siedem dziewięć F M, tam jest Channel cztery, czyli ogólnie rzecz biorąc szyba na pewno będzie czymś bardzo, bardzo istotnym.
No właśnie szukam. No właśnie tak, też mówiłam, że żeby tylko ten jeden.
Są w ogóle krawaty też, ale to akurat może nie mieć związku. Oprócz tego mamy tu kilka komputerów, kilka plakatów, ee, no i, no i co?
A krawaty mają związek z tym tutaj.
No i szu-, widzę szuflady, to zajrzę na początku do szuflad. Znajduję jakąś zamkniętą, e, walizeczkę, ale z tego co widzę, nie, mogę chyba ją od-, nie, potrzebna jest karta. Walizka numer jeden potrzebuje karty. Lecimy dalej.
Potrzebujemy czterech krawatów. Je tutaj się wkli- klika, jakie mamy krawaty pewnie. Chociaż...
To tutaj mam drugiego krawata, pokaż. A faktycznie, widzę teraz, są zagadka z krawatami, tak?
No.
A, select trzy krawaty, dobra, tu mamy dwa, mamy trzy krawaty.
Tak jest.
Ile potrzebujemy? Select trzy, no to mam wszystkie. Chyba, zobacz.
Mhm.
Chyba mamy wszystkie. Taki jest, taki i taki, widzisz?
Dobra, to ten. I który to jest? Jaki ma wzorek? Nie, ty, ty chodź tu do mnie. A, fale.
Na pewno dobre tam zaznaczyłaś? O, dobra, no i mamy, co to mamy?
Tak.
Eee, tak, jakieś sloty na chipy.
Jakieś sloty mamy cztery.
Tutaj będzie trzeba podać jakieś sloty na chipy. Fibi, jest sprawa. Fibi.
Tak.
Kubek się zbił, trzeba to posprzątać.
O, litka.
<laughs> Dobra, dobra, no to zajrzę już do tego komputera. Tu mam pierwszy komputer, jakieś kopii i są obrazki. O, widzimy obrazki, to jest obrazki na plakacie, jest jeszcze jakiś unlocker i jakiś plik. I'm starting to be really good at hiding things. Bo jestem coraz lepszy w ukrywaniu, ja zaczynam być coraz lepszy w ukrywaniu, naprawdę dobry w ukrywaniu rzeczy. Uh, I, uh, I stashed it away, but this I have to remember.
Nie to. Ojej.
Red and blue floppy disk don't hold the key if they don't work together. Czyli le-, red i blue dyski muszą pracować razem. To prawdopodobnie będzie nawiązanie do czegoś. No i mamy też, yy, na przykład ten Info Games. Mów mi, jakie to są marki.
E, gdzie?
No, na obrazkach. Na przykład, jaki to jest ten pierścień?
A. E, pierścień to jest similara, similaris.
Simila... Dobra, mucha.
Similaris.
E, bullfly.
Dobra, e, takie dziwne, nie wiem, wzorki? Nie ma tutaj tego, widzę, że już tego...
E, w sensie żółw?
Nie, nieważne, Brainscape, nieważne, znalazłem to gdzieś indziej.
Dobra.
Dobra. Co mamy? Analiz, analizuj. Insert two floppy disk, czyli potrzebujemy dwa jakieś floppy diski trzeba włożyć, żeby to po prostu, jest jeszcze jakiś unlocker, jakiś kod jest potrzebny. Dobra, czyli floppy disk potrzebujemy dwa, żeby to znaleźć i żeby to w ogóle miało rację bytu i to coś nam odblokuje. Dobra, następny komputer widzimy. Tutaj widzimy, że... O, mamy dyskietkę, w ogóle floppy disk. Poszło łatwiej niż myślałem. E, oprócz tego tu jest też dial B, B B S number, czyli też jakieś numerki są potrzebne, z tego co widzimy.
Tu mam jakiś śrubokręt.
E, żeby to chyba odblokować. Śrubokręt masz?
No, z tej skrzyneczki.
A jak ją otworzyłaś?
Normalnie, po prostu.
Tak? A nie musiałaś tu... A nie, myślałem, że to jakiś kod trzeba podawać.
Nie.
I tu są w ogóle pendrive'y, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Nie.
Patrz ten śrubokręt i taki śrub... A nie, to nie są pendrive'y, to są chyba wkłady. Ta, to są odpowiednie wkłady, żeby odpowiednią rzecz odkręcić. Są po prostu różne rodzaje tych wkładów. Czyli będziemy coś odkręcać.
O kurde, ale znalazłam kasetę.
Pokaż kasetkę. O wiem, to co jak się nazywa? Floppy?
E, to nie ma chyba nazwy.
Nie, to jest kaseta, dobra, wiem jaka to, to jest inna, inny rodzaj kasety.
To nie ten, tylko kaseta.
To, to ten młodzież teraz nie wie, co to jest, co nie?
To tutaj będzie.
Co się stanie, gdy komuś rozbijesz coś na głowie? No umiera oczywiście. O, tutaj, tak.
O, tutaj, no.
I tu będzie trzeba puścić disco.
Wow.
Tak mi się wydaje. Dobra, to ogólnie nic.
E, a, a tutaj ten śrubokręt nie pasuje?
Pokaż. Tak, pasuje. No, jeszcze jak? Muszę tylko odpowiedni wkład włożyć. Chyba, nie jestem pewien, czy ten włożyłem, ale chyba tak.
O.
Czekaj, jest ten tak?
Ko-
Ten wkład? Poczekaj, zobaczmy, bo ten...
Taki kwadracik.
Nie, ten wkład, dobra. Nie, nie pasował jednak, ten będzie pasować.
Kwadracik.
No nie, no ten, ten...
I co się z tym dzieje? <laughs>
Właśnie nie wiem.
A trzeba kręcić tym.
A, to wkręć w, tak jak...
O, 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 jest.
A, żeby naszlifować. What number I'm thinking of jeden, czyli jaki myślę numer od jeden. I to jest pewnie zagadka, już wiem. Myśli, spróbuj sześćdziesiąt osiem. Bo takie są numery budynku.
No, it's
It's, it's way smaller. No to będzie, to dobra, to trzeba chyba uderzać po prostu. Spróbuj, nie wiem, czterdzieści. Close, big.
close, but
No to spróbuj pięćdziesiąt, będziemy, to jest na prób i błędów.
not a little bit smaller.
Trochę mniej, spróbuj na przykład czterdzieści osiem. O, proste.
Jest. Coś się otworzyło?
Tak, przycisk tu się nadal otworzył. Znaczy nie, yy, ten chip się otworzył.
A, a, ta, ta. Chip.
Dobra, dobra, lecimy dalej.
Dobra.
Tutaj są kolorki.
Tu kartka była, tu była kartka.
O, to...
Tutaj kładę na biurku. Powodzenia.
Dobra. O bogowie, o bogowie!
<laughs>
No, co tu się dzieje? Maxel jedenaście, dzięki za pięć miesięcy subskrypcji, elo elo.
Dobra, co to? Anyone after run? Okej, okej. Czy jest print? Drukowanie na przykład. Hello, okej. Takes the color. To jest komenda. Czy można kolor wybrać? Okej, czyli example, takes color sześć, print hello, ok. Using for command and you can loop. Loop start with for command, czyli
Hmm.
czyli example, for jeden, jeden to pięć, print world. Next jeden.
Chyba będzie, chyba będzie czerwony, żółty, zielony, niebieski, nie?
Ok. Dobra, poczekaj, zobaczę, co tu jest. Czyli tak, mamy print, co tu trzeba, co tu trzeba ogólnie, tu są różne kolory, po prostu to jest oznaczenie, jakie są kolory.
Myślę, że to będzie czerwony, żółty, zielony, niebieski.
Ale o czym mówisz?
No, żeby wybrać kolorki.
A czemu? Czemu to akurat?
E, wyjdź, wyjdź. Patrz klawiaturę.
Tak, yy, czyli czerwony, żółty, zielony, niebieski.
Zielony, niebieski.
Tylko, tylko co? Print world?
Czyli trzeba chyba wybrać tą komendę i teraz wpisać, y, tam był czerwony dwa, text color, y, potem był
Ale to musisz wydrukować to słowo na przykład, co nie? No dobra.
niebieski,
Teraz zrobisz kilka kolorów.
zielony. No zobaczymy. Może y, niebieski.
Expected, widzisz, dobra. No dobra, run, no run.
Hello. O nie.
Run. Hello. Wydrukowało ci chyba w jednym kolorze.
Nie.
No widzisz, to jest expected. I ja nie wiem, czy to nie, to nie jest gray po prostu, to co to jest expected? Output? Clear, clear, clear. Weź to, nie, nie da się chyba.
No.
No, w sensie jak się damy na przykład siódemka, okej, daj, yy, daj siódemkę, daj hello. O, widzisz, jest dokładnie to, co oni expected. I spróbujmy to samo na razie zrobić z Wordem. Czyli siedem Word.
Mhm.
O, widzisz? Next level, czyli trzeba po prostu, o, i teraz masz, dobra.
Mhm.
I teraz musisz czerwony hello, dobra, no to to nie jest w sumie takie ciężkie. Eee, tylko i pewnie chodzi o to, że możesz zloopować, czyli po prostu za pomocą komendy loop, czyli for, możesz ustawić, że na przykład, chyba, tak mi się wydaje, czyli na przykład załóżmy e, kolor czerwony to jest dwa i to jest hello i można ustawić lupę, e, chyba że dwa, że co drugie po...
Mhm. Mhm.
Tak? Nie, nie, nie wiem, czy do końca to łapie.
Zobaczymy.
Nie, to chyba nie tak działa. Dobra, jeszcze raz clear code, dobra. Dobra, na razie to zróbmy to klasycznie chyba. Zaraz przekminimy tą lupę, bo tego też nie jestem pewien. Cyjanowy, Word. O. I jeszcze i to samo kolor i na razie jak...
Dobra. Zielony teraz był.
Tak, i, i hello znowu. Dobra, no na razie ten. No i widzisz, bo tu jest na przykład już dużo tego.
No, no, no.
I to byłoby rąbanie się. I mi się wydaje, że to jest formuła, że trzy na przykład, że jeden do trzech, o, bo tak można zaznaczyć.
Mhm.
To będzie kolor e, siódmy i to będzie hello.
Poczekaj, muszę jeszcze raz przeczytać tą kartkę, bo chyba się pogubiłem. Użyj for, czyli for od jeden do pięciu, print word. Aha, ale koloru się wtedy nie ustawia? Hmm. Ciekawe. Czemu to nie, nie ten? Jeszcze raz spróbuję. Może. No jeszcze raz, od trzech. Word spróbuj. Nie, nie word. Clear. Hello. He. For jeden. jeden to pięć. Print word. He. Next. Okej, poczekajcie. A bo to jeszcze jest ten next.
Ej, bo tu na drugim oknie jest dwa, sześć, siedem.
Next counter. Poczekaj, zobaczę jeszcze, bo to jest tak. Eee, end with the next command lub start with for command and end with the next command. Next jeden. Okej, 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 chyba kumam. Czyli jeszcze raz, poczekaj, bo ja próbuję to ogarnąć. For, ten, damy na to hello, damy next i teraz damy.
Mhm.
A, chyba, nie wiem, czy to, poczekaj, zaraz, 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 yy, zaraz to przekminię. Na przykład od czterech, ile do ile tam jest tych, yy, od czterech do dziesięciu? Ile tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, ja, dwa, trzy na trzynaście? Da się w ogóle tak zaznaczyć, że trzynaście? Nie, nie da się. Hmm. Hmm. Nie, dobra, to chyba po prostu, dobra, to inaczej. Next counter, czyli... Czyli to jest po prostu chyba hello, że jakiego koloru ma być, czyli... Dajmy ten, te, te siódemkę i hello. O, uda... No, prawie, prawie się udało. Prawie się udało. Czyli chyba źle... Kurwa, ale głupota, za dużo hello. Ale chyba prawie się udało, czyli chyba muszę to dać. I wtedy dać hello. A, wiem czemu. Nie, dobrze zrobiłem. To. Jeszcze raz. Wybacz, że tak się bawię, ale próbuję ogarnąć tutaj technikę, czyli to. Hello, next, T H color siedem. O, i teraz ten, następna komenda, czyli to, ile tych jest wordów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć.
dziesięć chyba.
Nie wiem, czy mogę. Od jeden do zera. No nie wiem, czy to pyknie akurat, ale spróbujmy. Print word, next, color, gray. Okej, czyli nie, nie, nie do końca.
Nie, weszło zero.
I to też od jeden, a ja nie chcę od jeden. Hmm. No.
Hmm. Dobra, inaczej spróbujmy jeszcze. Spróbuj na początku to wybrać. Potem od jeden do trzech. Hello. Next. No ale to znowu mi... Dajmy to na przykład Word. Huh. Hmm. Dobra, wiesz co? Wiesz co, Fibi, nie wiem. Dobra, zrobię to na razie po macoszemu chyba.
No. A bo już jest trzeci level, nie?
Bo... No, jest trzeci level, ale e, zrobię tak, bo... Kurde... Nie no, bez sensu czaty, no. W sensie... Nie, to jest totalnie bez sensu. No musi tak być, tak. Jeszcze raz, jeszcze raz, skupmy się. Czyli tak, for trzy, hello, koloru, nie, nie koloru, na początku nexta muszę machnąć, stop. Nexta. Koloru siódmego. I to robi trzy hello. I potem...
I teraz to powtórzyć z Word.
Tak, i ono to są word, ale właśnie ja nie chcę od jeden do x. Znaczy, no wiadomo o co chodzi. A spróbuję, tak?
Mhm.
Yy, word, next, color siedem. A nie, zadziałało w sumie, lol, udało się. Zabrakło mi tylko jednego Worda. No i dobra, no i teraz zrobię to po macoszemu, czyli print y, word y, koloru siedem. O. Dobra, udało się.
Jest.
Ja cię kręcę, co za... Dobra, udało się, ostatecznie to rozwiązaliśmy. Troszeczkę komplikacji, udało się. Tak, następne. Dial B B S number. To jest tutaj, zobacz. To jest ten number tutaj, B B S za oknem. Widzisz?
Mhm.
Wpisz pięć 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 dwa pięć sześć
pięć, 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 dwa, pięć, sześć, tak?
dwa dwa dwa. A, nie, nie ma takiego długiego numeru.
A, czekaj.
Yy, dwa pięć sześć dwa dwa dwa.
pięć, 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 dwa, dwa, pięć, sześć. Dobra, i teraz y, from down to sunset, hidden in plain.
O, Plain sign trzy. Enter secret code. Wpisz sekretny kod. Co wpisałaś?
dwa, sześć, osiem. Bo patrz, tutaj jest jeszcze okno i tu masz dwójkę.
Dwa, sześć, osiem.
A, dwa, sześć, osiem, kurczę. Ktoś tu jest mega inteligentny.
<chuckles>
Gratulacje, Fibi, rozwiązałeś tą zagadkę. Dobra. W ogóle jak tam czasowa, jak zwykle za dużo czasu to nam na to schodzi. Dobra, ostatnia rzecz, e, która została, to właśnie zagadka tu. W ogóle kluczyka nie musimy gdzieś znaleźć, dygresja. Weź zobacz, czy nie ma gdzieś kluczyka przyczepionego na jakimś, na jakiejś rzeczy. Czy zazwyczaj te takie rzeczy typu kluczyki są gdzieś na przykład przyczepione często, co nie? Że trzeba po prostu porządnie się rozejrzeć, przeszukać teren, y, zobaczyć różne rzeczy, bo zazwyczaj, na przykład tak często miałem.
No, no, no. Zawsze próbuję przewalać te krzesła.
O, znalazłem, a propos, udało mi się w tu, dobra, znalazłem kluczyk, a i odłożyłem. Znalazłem, no i wystarczyło się rozejrzeć i proszę. Kluczyk znaleziony.
Ja już wywaliłam krzesło.
O, jest dyskietka, y, tutaj ta.
<chuckles> Naprawiłam.
Dobra, mamy tutaj dyskietkę. E, poczekaj, zobaczę. Analiza. Dwa. To widzimy, że jest niepełna analiza chyba. Na pewno jest dwa tutaj przy pierwszym.
O, cholipka.
Poczekaj, idę dalej. Trójka.
Trzy.
Trzy. Czyli powiedzmy, że dwa, trzy, siedem, dwa, trzy, siedem, dwa.
Siedem. A tam nie było. A tu nie będzie osiem?
Nie, dwa, trzy, siedem. Dobra, dwa, trzy, siedem po prostu. Nie, chyba nie, zaraz zobaczę. dwa, trzy, siedem. A, okej.
A zobacz dwa, osiem, siedem.
O, kurde, dobra, jesteś dobry, dobra jesteś, Fibi. No, widzę, że ktoś tutaj...
Nie, bo tam było jakby... Tu uzupełniałaś siódemkę, więc tam jak było z, z tej strony brzuszek i z tej strony brzuszek, jakby odwrócona trójka, to razem y, dawało osiem.
Dobra, łatwe zagadki dla rozwiązywaczy zagadek.
Jakby musiałaś...
Woo, yeah! I kolejny pokój ukończony.
Tak jest.
Lecimy dalej!